Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj byłem po barana, po bojkę. Tutaj jest Floki. Byłem po bojkę, aby zakocił mi owce. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Niedaleko po niego byłem, bo tylko wioskę dalej. Zrobił się z niego kawał bydlaka, że tak powiem. U mnie był trochę większy od tego. No, już sporo większy. Tą grzywę miał już, ale jeszcze nie tak bardzo rozbudowaną. I te rogi już konkretne teraz ma. Za chwilę wam go pokażę. I kolejna sprawa, wypuścimy sobie na pastwisko już. Tylko muszę tam jeszcze trochę dogrodzić. Taki pas zaporowy, aby mi nie uciekały dalej w łąkę, a na prosto na pastwisko, więc tym się zajmę. No a tu owieczki. No i jest z tyłu bojka. Zobaczcie, jak wyrósł konkretnie. Niezły, niezły baran się z niego zrobił. Już ino przyjechał, to obwąchuje wszystkie owce, więc na pewno zabierze się do roboty. Zobaczcie, jaką grzywę konkretną ma i jakie rogi zawinięte, grube. Tak się szarpał, jak go ładowaliśmy, że ledwo szło go utrzymać. No, ponad 50 kilo ma, więc niezły baran. Pokażę wam jeszcze je, jak wypuszczę je na pastwisko. I na razie to tyle. Zaraz się widzimy. Jestem już na działce. Wiosna już przyszła, ptaki śpiewają, trawa rośnie, wszystko rośnie. To jak widzicie, puściłem sobie siatkę. Bo tu mi z tej dróżki wylatują. Tu na siatce się zatrzymują, nie przebiegają i wlatują tu przez tą bramkę prosto na pastwisko. Są już na łące. Pasą się. Tutaj mają pościelone pod wiatką. Obok paśnik z sianem. I tu się pasą Benia, Klara i Bimber. O, Benia idzie. A tam Bojka, Klementyna i Floki. Myślałem, że Floki z Bojką będą się bodły, bo Floki już dojrzewa, ale spokojnie się pasą.
Zobaczymy, co będzie z tymi zakotami. O, już coś się tam zdurają. Bojka chodzi cały czas za Klementyną, więc ona pewnie ma rójkę. Trzyma się jej. Więc dobrze, powinien ją zakocić. O, jak widzicie, cały czas się jej trzyma tam. A tu reszta. Co trochę, o, widzicie, chodzi, obwąchuje, sprawdza. Więc dobry reproduktor. Owce się pasą. Fajnie trawę jedzą. Dzisiaj pierwszy dzień na pastwisku. Moje owce, bo Bojka siedział już na pastwisku tam, gdzie teraz mieszka, że tam powiem. Więc on już któryś raz. No i tak sobie chodzą. Tam mają zabezpieczone, żeby lisy nie przychodziły. I chodzą i skubią. Za bardzo się nie boją. Można do nich podchodzić. Nie uciekają. Trzymają się fajnie stadem. O. Dobra, teraz pójdziemy, pokażę wam, bo fajnie owies schodzi. Zobaczymy jeszcze do foliaka. No jeszcze na koniec pokażę wam, co działają na pastwisku. A grupka fajnie się ustawiła. Siana podskubią, trawy podjedzą. Jeszcze wody im muszę przynieść. I będzie gitara. Teraz jestem tu przy łące, przy polu. Nie wiem, czy to widać, ale fajnie już owies wschodzi. O. Widać takie pasy już zaczynają ładnie to wschodzić, więc o, widać chyba. Owies rusza się do życia. Fajnie. Cały ten kawał jest tam z góry na dół jeszcze zasiane, więc myślę, że będzie dobry plon. Zobaczymy. Tutaj jeszcze jedna rzecz. Zrobiłem sobie taką skrzynkę od picu, aby popiół wywalać do pola. Bo teraz kur nie mam, to tu wywalam, a później jak się nazbiera całe, to się na jesień wyrzuci na oranisko.
No, zobaczymy, ile wody jest. No, niewiele nakapało. Zawsze coś. I teraz jeszcze sprawdzimy, co tutaj słychać. Ogórki jeszcze nie wschodzą. Odgrzebałem kilka, to zaczęły kiełkować. Cebuchy, cebula, pory, papryka jeszcze nie wschodzi. No i tutaj się ruszyło dynia z cukinią. Tutaj dynia z tyłu, tu cukinia i tu dynie i patisony. No więc wszystko fajnie rośnie. To będę musiał porozsadzać. To chyba za gęsto zasiałem. A to się rozsadzi po trochę i niech se rośnie. Trochę uchylę, żeby świeżego powietrza naleciało. Tutaj jeszcze nic nie wschodzi, to za wcześnie. Jedynie czosnek urósł. Dzisiaj ładna pogoda. Tutaj Wam pokażę, gdzie w tamtym roku takie tarniny rosły. Dawałem tu paśnik z sianem owcom i fajnie trawa się opuściła. Widzicie tu resztki siana i ładna trawa zeszła. A tu były takie ciernie jak tam za siatką. No ładnie to wyczyściły. No i teraz pójdźmy jeszcze, bo miałem Wam jeszcze wspomnieć, Bojka ma teraz 1,5 roku bodajże. Kwiatki rosną. 1,5 roku bodajże ma, więc już jest dorosły. A tu, co Wam pokazywałem, to wygrodzenie, co zrobiłem. Już Wam pokazuję. O to właśnie. Miało to być przeznaczone dla Flokiego, ale na razie jeszcze siedzi z matką, jeszcze za młody, żeby zakocić, więc jeszcze z nim tu ze stadem będzie siedział. A jak podrośnie, to go tam oddzielę i najprawdopodobniej na jesień zostanie sprzedany. No i tu się pasą. Mam nadzieję, że wypasą tu dokładnie. Widzicie, Bojka się dalej trzyma z Klementyną. Przegania Flokiego. O, widzicie, Floki zadziorny, ale jak raz dostanie w łeb, to mu się odechce. <laughs> No więc tak to wygląda. O, czai się na niego. Ale Floki z dystansem podchodzi, widzi, że jest większy. Bojka to chyba nie chce ryzykować. I tak se ganiają. Fajny widok. Naprawdę. On tam próbuje, Floki, skakać, ale jeszcze nie dosięga. Jeszcze za młody. Bojka cierpliwy do czasu, ale jak ruszy za nim, to... <laughs> O. Z Benią się coś mierzyli. No, tak to wygląda. Dobra, to na dziś tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, zasubskrybujcie, by być na bieżąco. I widzimy się w kolejnym odcinku. Niech się darzy. Trzymajcie się. Cześć.